Rafał Wojciechowski, czarnuchu jebany.
Pizda w świecie kozak w ten?
Nie miałem tu Nike, ale miałem swój charakter. Może i byłeś wysoko, ale kurwo nisko spadłeś. Ciągle leżysz tu na dnie, twoja ksywka Confident zostanie tu na zawsze. Choć miałeś Rafał, to kurwo nisko upadłeś i po chuj ci to wszystko, gadałeś z psami, rozjebałeś się gorzej niż Titanic. Niby mieszkasz z jednym ojcem, a piątka spłaca alimenty, coś czekasz, czekasz, czekasz. Tylko szkoda, że mamusia krzyknie, to zwijasz ogon kundelku śmieszny. Kupiłeś semewkę i dałeś do schowania swojej matce. Szkoda, że po chwili wciągnęli to z bobakiem. Taki biały jesteś, że z cyganem cię zrobili. Alimentów nie chciał płacić, to w kebabach ci zwrócili. Nie miałem tu Nike, ale miałem swój charakter. Może i byłeś wysoko, ale kurwo nisko spadłeś. Ciągle leżysz tu na dnie, twoja ksywka Confident zostanie tu na zawsze. Choć miałeś Rafał, to kurwo nisko upadłeś i po chuj ci to wszystko, gadałeś z psami, rozjebałeś się gorzej niż Titanic.
Za godzinę będziemy cię w dupę ruchać, kurwo, cwelu jebany. Trzymaj się, na razie, cześć.